Szkoła łacińska od wieków jest nieodłącznym elementem krajobrazu Malborka. Od 4 lat trwała inwestycja odbudowy tego obiektu. 24 października odbyło się uroczyste podsumowanie projektu, który już oficjalnie jest zakończony. Zaproszeni goście i mieszkańcy podziwiali przede wszystkim wnętrza Szkoły Łacińskiej, która stała się Centrum Kultury i Edukacji na miarę XXI wieku.
Andrzej Rychłowski, burmistrz Malborka. No dzisiaj kończymy projekt, w związku z tym część oficjalna. Zapraszamy gości, bo jak Państwo wiecie, wiele z tych środków, które pochłonęła odbudowa szkoły łacińskiej, bo to łącznie prawie 17 milionów, to są środki, które pozyskaliśmy z zewnątrz. Myślę, że my jako społeczność malborska możemy być dumni z tego obiektu, bo to taka swoista podróż od średniowiecza, od tych warsztatów średniowiecznych, które znajdują się najniżej, i podróżując w górę tego obiektu, będziemy przenosić się w zupełnie inny wymiar czasowy. Obserwatorium astronomiczne. Też powiem, że ten rozsuwany dach to musieliśmy firmę aż z Niemiec tutaj zatrudniać. Nikt w Polsce tak skomplikowanej konstrukcji rozsuwanej nie chciał się podjąć zrobienia. Wszyscy, którzy będą chcieli, będą mogli wejść do obiektu i dzisiaj tylko tak rzucić okiem na to, co jest w środku. Myślę, żeby nabrać takiego przekonania i ochoty, tak jak dzieci, które dzisiaj tu zwiedzają. To jest ciekawe, co mówią, bo przychodzą, to mówią, a my myśleliśmy, że tutaj łaciny będą uczyć, natomiast wychodzą w zupełnie innym nastroju i już mówią, kiedy tu będzie można wrócić. To kilka lat bardzo ciężkiej pracy. Wydawało się czasami, że to jest niemożliwe, bo wiele trudności, które po drodze nas spotykały, Wiadomo, substancja historyczna, to co znajdowaliśmy tutaj w ziemi, ale bardzo, bardzo wiele osób przyjaznych po drodze, zarówno tych w ministerstwach, w Urzędzie Marszałkowskim, ale i tutaj nadzór konserwatorski, który nas wspierał, nasi urzędnicy, którzy tutaj naprawdę oddali sporo serca i zdrowia. Nie chcę wymieniać po nazwiskach, bo to by była długa, długa lista, ale myślę, że tym wszystkim osobom należy się wielkie, wielkie podziękowanie, bo udało się to, co się wydawało, że się nigdy nie uda. A jak powiem, że w kontekście tego, iż w tej perspektywie unijnej były środki właśnie i na mury, i na szkołę łacińską, na tego typu obiekty, w nowej już ich nie ma, to powiem mocno, ale powiem tak, ta szkoła prawdopodobnie w perspektywie naszego życia raczej już nigdy nie byłaby odbudowana.
Tak jak pan burmistrz powiedział, obiekt, który łączy stare z nowym, bo od skansenu rzemiosł, od tego nawiązania do historycznego charakteru naszego miasta, poruszamy się osią czasu poprzez mediatekę, nowoczesną, skomputeryzowaną bibliotekę, która posiada i zasoby cyfrowe, ale i te konwencjonalne, poprzez multicentrum, gdzie stanowiska interaktywne do zabawy, ale i stanowiska do nauki, aż na samą górę. Oczywiście nie możemy pominąć tej pięknej sali, sali wielofunkcyjnej. A kończymy w kosmosie, kończymy na samej górze, tak jak przystało, obserwatorium i planetarium.
Wieczorem mieszkańcy mogli zwiedzić obiekt, lecz zanim to nastąpiło, organizatorzy przygotowali dla wszystkich pokaz, który pozwolił poczuć klimat nowego wnętrza łaciny.
Światło daje życie. Światło oznacza wieczność, nieskończoność. Światło symbolizuje wyższą formę bytu. Symbol ten pojawia się w pierwszych znanych współczesnemu człowiekowi pismach. O mocy światła pisali Sumerowie, Aztekowie, Indianie plemienia Hopi oraz inni, którzy poznali sekretną moc światła. Światło porządkuje chaos.
Po pokazie Malborczycy tłumnie stawili się przed wejściem i zaczęli zwiedzać pomieszczenia szkoły łacińskiej.
Jestem zadowolona, że przyszłem. W ogóle bardzo ładny był pokaz tych, no jak to się nazywało?
Laserów.
Pokaz laserowy, taki bardzo ciekawy. Na pewno będę przychodziła ze swoimi wnukami.
Jak na razie co najbardziej, dwa piętra zwiedzone, co najbardziej wpadło w oko?
No te interaktywne tu rzeczy dla dzieciaków.
Wszystko mi się podoba, przynajmniej na razie. Tylko kwestia, mówię, dostępu, użyteczności później, żeby to żyło na co dzień, żeby to służyło faktycznie ludziom, a nie było tylko po to, żeby w telewizorze pokazywać.
Piękne, no nie wyobrażałam sobie, że tak będzie pięknie.
Pokazy laserowe.
Super.
I tutaj w środku nowoczesna biblioteka, nowoczesne pomieszczenia multimedialne.
Jest coś pięknego.
Czyli trzeba po prostu korzystać.
Tak.
Czekaliśmy na otwarcie, jak to się mówi, no, z ciekawością i naprawdę młodzież będzie miała tutaj fantastyczne miejsce do swoich, jak to się mówi, doskonalenia nauki i wszystkiego, prawda? Także no bardzo mi się...
Co największe wrażenie zrobiło?
Proszę?
To największe wrażenie
No mnie się wydaje, że wszystko robi wrażenie. Od samego dołu do samej góry. Także no, wszystkie sale są piękne, ładnie wyposażone w nowoczesny sprzęt, prawda? Także no myślę, że dzieciaki będą miały tutaj duże pole do popisu.
No tak, jak najwięcej będziemy przychodzić tutaj.
Tak, jak najczęściej.
Co wam się tutaj najbardziej podoba, jakbyście mieli to polecić swoim znajomym, którzy tu jeszcze nie byli?
No chyba ten u góry, no najbardziej, planetarium.
Dla mnie to jest szokujące i cieszę się bardzo, że coś takiego u nas w końcu jest.
Kiedy tutaj szłam dzisiaj, moja mama wspominała, że w 1945 na ruinach szkoły łacińskiej dzieci bawiły się w wojnę kamieniami. A dzisiaj te dzieci, które tutaj mogły wejść, bawią się już zupełnie inaczej, na takim poziomie, który będzie ich rozwijał. Ja nie wierzyłam, że znajdą się tacy ludzie z pasją, wizją, odwagą, którzy znajdą w sobie taką siłę, żeby podźwignąć to miejsce. Dlatego dzisiaj zwiedzając ten obiekt uważam, że jest to niebywałe, że wreszcie tacy ludzie się w Malborku znaleźli. To, co się dzieje w środku, jest z myślą przede wszystkim o naszych dzieciach malborskich, o ich rozwoju, edukacji i to jest naprawdę wielka sprawa.
Aleksandra Kapejewska, dyrektor Malborskiego Centrum Kultury i Edukacji. Obiekt Szkoły Łacińskiej ożywa i otwiera swoje podwoje dla, no w tej chwili głównie dzieci i młodzieży w celach edukacyjnych i kulturalnych. Rzeczywiście to jest też nauka dla nas, bo taka nowość zupełna. W tej chwili jeszcze się doszkalamy, jeszcze się uczymy, chociaż jak już widać dzisiaj pracownicy Centrum Kultury pełną parą zajmują się tym, co oferuje Szkoła Łacińska. Natomiast no, musimy douczać się szybko i przyswajać te rzeczy, ponieważ już od początku listopada będziemy prowadzić zapisy dla miejscowych szkół, przedszkoli, placówek oświatowych na zajęcia warsztatowe, które planujemy uruchomić, jeśli chodzi o tę stałą ofertę edukacyjną dla szkół i dla przedszkoli w okolicach połowy listopada. Zachęcamy mieszkańców do tego, żeby interesowali się tym, co się tutaj dzieje, kiedy można przyjść, kiedy można skorzystać, wziąć udział w jakimś wydarzeniu czy w jakimś warsztacie, bo na pewno dzieci będą przychodzić ze szkół i też opowiadać o tym, jakie zajęcia w szkole łacińskiej mieli, a już za jakiś czas, myślę, wszyscy też będziemy mogli sobie tutaj swobodnie korzystać z tego obiektu.
TV Regionalna 24.pl, TV Malbork, TV Sztum, TV Nowy Dwór. To my tu kręcimy.